Teleportacja jest zdolnością, która pozwala danej osobie przenieść siebie, inne osoby lub przedmioty z miejsca na miejsce. Umiejętność tę, choć często łączy się z zjawiskami paranormalnymi, to jednak nawet naukowcy przyznają, że w przyszłości być może będzie ona możliwa.
Niestety to bardzo skomplikowana sprawa, bo jak ustalono, by coś teleportować, należy zniszczyć właściwości obiektu, czyli w przypadku ludzi zabić człowieka. Przejdźmy jednak do bardzo ciekawego zdarzenia w telewizji B B C. W czasie wywiadu na drugim planie zarejestrowano dziecko i drugą osobę, którzy pojawili się, jakby po prostu się teleportowali. Jezus ukazał się w Norwegii. To, co uchwycono, szokuje. Link do filmiku w opisie.